Reżyser mnie urzekł. Urzekł mnie swoją determinacją, swoją osobowością, swoim cudownym opowiadaniem o tym filmie, co chce zrobić. I po prostu nawet właściwie nie musiałam czytać scenariusza, bo wiedziałam, że ten człowiek jest opętany wizją tego filmu i wiem, że ma wizję i ja mu wierzę. Dał mi ten scenariusz i właściwie zgodziłam się w, w moment był, nie, nie wahałam się ani chwili.
Przypomniała sobie o domu, a gdzieś ty była tyle lat, co?
Za Kanadę!
Jak ty musisz mnie nienawidzić.
Ten pomysł rodził się bardzo długo w mojej głowie, tak naprawdę od momentu, kiedy wierzyłem, że będę kiedykolwiek robić filmy. Tak naprawdę zawsze chciałem opowiedzieć historię, która bazowałaby na miejscu, z którego pochodzę i opowiedziała jakby o tych ludziach i o tym regionie, dlatego że on jest dosyć specyficzny jakby. I kiedy właściwie postanowiłem, uznałem, że jestem już gotów i że kiedy mogę napisać już taki scenariusz, no to po prostu podjąłem się realizacji tego filmu.
Wychodzę z piwnicy na, na powierzchnię teraz tym filmem, z undergroundu na, do, do mainstreamu, do głównego nurtu, ale mam nadzieję, że będę w tym głównym nurcie płynął tak swoją ścieżką, może jakimiś własnymi kanałami.
Dużo czasu spędzałem z ludźmi chorymi na autyzm. E, wcześniej parę lat rozmawiałem z Bodem, bo parę lat czekaliśmy, żeby film powstał o moim bohaterze. W czasie zdjęć jakby wyprowadziłem się z domu, mieszkałem w hotelu, bo nie chciałem mieszkać jakby u siebie, nie chciałem mieć swoich rzeczy, chciałem być, że tak powiem, tam, gdzie nie ma nic mojego. Bo obowiązkiem twórców jest wyjść do widzów, a nie tylko pokazać to, co się zrobiło. Więc ja jestem zawsze zaszczycony, jeżeli mogę być na jakimś festiwalu albo gdzieś, gdzie film jest pokazywany i ten film jakby promować z przyjemnością.
Bardzo lubię te spotkania, bo, bo ja wtedy wiem, co zrobiłem. Wyczuwa się energię na spotkaniu. Ci ludzie, jeżeli są, no to już dobrze, bo wzbudziłem zainteresowanie. Teraz czy są i będzie lanie, czy, czy będą pieszczoty, Poza tym ja jestem od, zrobiłem film i jeżeli ktoś czegoś nie zrozumiał, to ja jestem w stanie, chcę to wytłumaczyć, opowiedzieć, powiedzieć, dopowiedzieć. Traktuję bardzo poważnie publiczność, bo to jednak e, ktoś, kto spędza półtorej godziny na moim filmie, no to szacun, nie? <laughs>